Cześć, witajcie! Z tej strony Queen K, witam Was w kolejnym odcinku serii Food Truck Simulator. Moi drodzy, nazbierałam potrzebną ilość pieniędzy. Trochę to potrwało, jak widzicie mamy dzień siedemnasty. Trochę się nagrałam. Przy okazji jadę i obserwuję, czy jeszcze gdzieś tu jakieś znajdki nie czekają na mnie. No i jesteśmy już w okolicy tego Arena Parku, czy jak to się tam nazwało. I będziemy, kochani, próbować wygrać jakiś konkurs. Nie wiem, na czym to będzie polegać. Wiem, że będziemy musieć kupić składniki. O, nowa część. Jakieś lusterko z jakimś misiem, fajnie. Tylko teraz muszę znaleźć punkt startowy konkursów. Okej, coś tu świeci. Dobra, tak, to chyba będzie to. Tak więc, moi drodzy, trzymajcie za nas kciuki. Musimy teraz wybrać typ żywności na zawody. To może po kolei. Zaczniemy od amerykańskiej kuchni. Czyli co? Frytki i burgery. Ciekawe, czy te składniki to ja sobie muszę sama zakupić, czy oni nam zakupią.
Ladies and gentlemen, welcome to our annual food truck competition. This is the moment you've all truly been waiting for.
Ja chcę to trofeum!
Live from the sold-out Westside Port Mariners Arena. It's time for the competition grand final. Please welcome our three participants with thunderous applause.
O nie! Big D!
What? It's him again? I can't believe it.
O nie!
We have a score to settle, Dennis, and we're settling it here and now. Let's see who's better. No dirty tricks.
Now it's time to present the rules of today's final.
Okej. O, czemu mam pusto?
To begin with, participants must stock up on products using the store panel available on the tablet at their food trucks.
A, tablet do zakupów.
Using the store panel for free is possible only for the first time. If the participant decides to request more supplies, it will cost him points. Every dollar earned means one point in the classification. The participant who best fits the tastes of the customers and sells the most high-quality dishes wins competition.
Okej. Czyli tak, najlepiej, najlepsze potrawy i najwięcej sprzedanych wygrywa.
So let's get started. Are you ready?
Okej, i pierwsze musimy sobie sami zamówić.
Okej, witaj na zawodach. Konkurs obejmuje jedną rundę dwunastu minut gotowania. Przed wejściem na arenę musisz wybrać rodzaj kuchni. Dobra. Kup składniki za pomocą panelu sklepu wewnątrz food trucka. Pierwsze zamówienie jest darmowe. Masz czterdzieści pięć sekund na złożenie zamówienia. Każde następne kosztuje pięćdziesiąt punktów. Będziesz mieć tylko trzydzieści sekund na zakup składników. Każdy zarobiony dolar oznacza jeden punkt w klasyfikacji. Aby wygrać, musisz zdobyć więcej niż pozostali.
Three, two, one, start!
Dobra. O nie, czterdzieści pięć sekund na zakupy?
Gotta be quick.
Okej, bułki. Butla z gazem. Trzy, dobra. Cebula, frytki, może dwa stosy. Z olejem, dwa z keczupem, dwa z majonezem, dwa z musztardą. Mozzarella, grzyby, chili, pepperoni. Kurde, tuńczyk, łosoś. Chyba tego do burgerów nie szło, nie? Dobra.
Looks like I have everything.
No, o Boże święty!
Time to cook.
Okej. Okay. E, olej. Frytki. Burgery. Okej, frytki, frytki, frytki. Dwa razy frytki już. Frytki. Frytki. Mięso. Jakie? Dobrze. E, nie tu bułki. Dobra. Frytki. Ech, otwieraj się. Frytki. Burger. Burger. O, ja nic nie mam! Chrupiące i chrupiące. Jezu, majonez, ketchup. Majonez. Ketchup. Musztarda. Dobra, bułka. Kurde, dobrze. Dobrze. Ketchup. Do jedynki. Frytki chrupiące. Z mozzarellą, której też nie mam, nie tu. Boże, co za stres, kochani!
Frytki z mozzarellą. Do jedynki.
Here you go, please. First order behind me.
Dobra.
Time for more.
Frytki chrupiące z potrójnym majonezem. Frytki, majonez. Raz, dwa, trzy.
Just as I wanted.
Do dwójki. Do dwójki idzie burger. Mięso. Mięso lekko, bekon i bułka. Mięso lekko. Lekko boczem. Cebula, cebula, cebula. Opieczona bułka. Lekko mięso. Cebula dwa razy. Jezu! Dwa razy cebula, ketchup. Boczek dobrze. I to jest do dwójki. Następne trójka, frytki i burger. I w następnym też są frytki.
Great.
Okej, dobra. Bułka. O nie. O nie. Nie mam miejsca. Raz, dwa. Ten burger ma być mięso dobrze. Dobrze, mięso dobrze. I frytki usmażone. Usmażone frytki z musztardą. Dobra, i to jest trójka. Mięso dobrze. Mięso dobrze, mozzarella, plaster sera. Dwa razy. Raz. Dwa i ketchup. Ketchup i opieczona bułka i do trójki. Świetnie. Następny. Frytki usmażone. Z potrójnym ketchupem.
Awesome.
Raz, dwa, trzy. Potrójny ketchup do frytek, zamówienie numer cztery. Świetnie. Podwójny burger, Boże święty, dwa razy mięso. Raz. A, dwa. Bekon. <laughs> Bekon. Bułka. Wybaczcie, że tak skaczę tym kamerą, ale naprawdę się śpieszę. Nie pizza. Mięso średnio, średnio, boczek dobrze. Mięso średnio. Średnio. Okej, co tam potrzebuję? Plaster sera i pomidor. Plaster sera i pomidor. Plaster sera, pomidor, bekon, dobrze? Okej, buł-, bułka i do czwórki. Dobra, następne. Chrupiące frytki. Frytki. W następnym też są frytki.
I need to beat this guy.
Incredible!
Dobra. Co tu mamy? Mięso, mięso. Boże święty. Ej, co się stało? Jezus, coś się zrąbało. Widzieliście to? Ja i tyle czasu straciłam. Średnio, średnio, boczek dobrze. I dwie porcje chrupiących frytek. Średnio, średnio dobrze. Średnio. Średnio. Opieczona bułka, plaster pomidora i ser. Frytki chrupiące z majonezem. Chrupiące z majonezem i to jest piątka. Ech, Boże! <laughs> E, długo jeszcze? E, nie wiem, tam bekon też był, nie zwróciłam uwagi. Lekko dobrze. Lekko dobrze opieczona bułka. Bułka.
Mięso lekko.
It's only you and me, Dennis.
Okej, mięso lekko. Boczek ma być dobrze, dwa razy cebula. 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 Ketchup. Boczek dobrze i opieczona bułka. Szybko, szybko, szybko. Szóstka. Frytki chrupiące z potrójnym majonezem. Raz, dwa, trzy. Okej, usmażone frytki.
Great job!
Usmażone frytki z majonezem do siódemki. I burger. Burger, mięso. Tylko jedno mięso, jedno mięso. I Jezus Maria, opieczona bułka? Dwa razy plaster pomidora. Mięso lekko. Dobra. Ściągaj. Okej. Dwa razy pomidor. Raz. Dwa. Opieczona bułka do siódemki. Ósemka. Burger i usmażone frytki.
Awesome.
Nie boczek. A dobrze, boczek też. Bekon, Boże święty. Ja ciągle mówię, że to jest beczek, a to nie jest bekon.
Faster, faster.
No, faster, faster, no staram się faster. Raz, dwa. Frytki, burger. Jak to było? Lekko mięso. Mięso lekko, bekon dobrze. A frytki jakie? Usmażone z musztardą.
I to jest ósemka. Cebula. Raz. Dwa. Bekon, cebula, ketchup. Ketchup, opieczona bułka. Nie tak. Opieczona bułka i ósemka. Dobra, dziewiątka. O Boże, dwa razy burgery. E, mięso.
Nice.
Trzy razy mięso. Raz. Dwa. Trzy. Jedne frytki tam. Co jeszcze? Raz bekon. Średnio, średnio dobrze. Mięso średnio. Dwa razy mięso średnio. Jedno mięso średnio. Drugie mięso średnio. Dobra, teraz dwie bułki. Raz. Dwa.
What? I think I did it. I did it!
Nie! Dobra! A, udało się! Jezus, ale stres był, powiem wam. <laughs> Denis, przegrałeś! Przegrałeś, przegrałeś, a ja wygrałam. <laughs> Dobra, ale się cieszę. <laughs> Ale matko, powiem wam, naprawdę stres ogromny. No. Jej, trofeum!
I can stare at this endlessly. His last photo with the trophy. He was so happy, so proud. Back then I thought it was something I would never get. But I understand it now. I won't forget this feeling for the rest of my life. I hope you're proud of me. I've come to love what I do as much as you did. It's time to continue this. But this time, I'm doing it for myself as well. And there's a lot of work ahead of me. Let's go.
O Boże!
Hello there, champion.
Clara, it's always good to hear you.
Are you rested? Those were intense days with lots of celebration.
Yeah, really intense. Huh, but I feel ready to come back to the business.
Happy to hear that. Westside Port is open to you. You can cook wherever you want. Don't forget to take care of your truck and garage, but that's not everything.
You always have something for me.
<laughs> That's my role. Check out the new opportunities offered by the city on your P C and have fun, kid. See you later.
See you, Clara.
No. Dobra.
E, nie czaję. Okej, zlecenia. To tu wszystko było. To jest mój inwentarz, to jest sklep. O, ulepszenia. Czy coś mogę zrobić? Chyba nie, bo jak, kochani, jak odblokowałam sobie prestiże, to ja sobie pokupywałam to, co mogę. I na razie mam chyba wszystko ulepszone i chyba już nic więcej nie będzie się udało robić. No. Kustomizacja. Moglibyśmy się, patrzcie, podszyć pod niego, nie? Kolory nie. Podobają mi się tak, jak jest ten niebieski. Tu możemy oczywiście pokupować jeszcze halloweenowe rzeczy, ale... A, pandy mi się nie podobają. Okna ma najlepsze. Eee, mogłabym dać sobie swoje trofeum, ale nie, no szkoda mi trofeum. Dobra. No i garaż, kochani, też mamy ulepszony. Weźcie, zerknijcie sami teraz. Patrzcie, ile nam się odblokowało w ogóle różnych możliwości tapet, nie? No, więc tutaj już mam ścianę sobie podekorowałam tak, jak chciałam. A jeśli chodzi o nasze areny, no to mamy motyw taki straszny, ale mamy też taki motyw industrialny. Tylko powiem wam, znaczy taki nowoczesny, tylko powiem wam, mi się podoba ten taki środkowy. Ja wszędzie zostawiłam te środkowe, więc możemy teraz sobie wspólnie to obejrzeć. No nie patrzcie na te tam groby z tyłu, bo to wiadomo, nie chodzi o to, ale tak, tu jest bardzo dużo kwiatów w tym motywie. No takie regały bardzo ładne, tak jak mówię, kwiatów pełno. Mamy tu jakiś nowoczesny zestaw telewizyjny, mamy tutaj biureczko z komputerkiem, mamy łóżko, które nazywa się kanapą. Mamy krzesło, mamy regały. Jeśli chodzi o neony, no to tutaj tak wyglądają te neony i podobają mi się te neony, powiem wam tutaj. Strefa z mapą wygląda jak taki mały ogród, też jest super. Tu kolejny mały ogród. A jeżeli chodzi na piętro, no to też jest ogród z miejscem wypoczynkowym. Spójrzcie tylko, jak cudnie. No, wiadomo, moglibyśmy to zrobić na bardziej takiej zasadzie, no wiecie, nowoczesności i tego właśnie modernistycznego, to no ale tak jak mówię, mi się to podoba tak jak jest. No, ale dobra, ale nie wiem, o co chodziło Klarze z tym, żeby sprawdzić sobie mapę, bo ja tu nie widzę nic, co by mogło być innego, nie? W każdym razie, kochani, ja myślę, że to będzie ostatni odcinek z Food Truck Simulatora. No nie będę chyba robić tutaj nagrywania pozostałych dwóch konkursów z motywem jedzenia włoskiego i sushi z kuchnią azjatycką. No, bo wydaje mi się, że wszystkie trzy będą na tej samej zasadzie. Wiadomo, ja sobie je ogarnę. Kurde, nie ten klawisz. Żeby mieć porównanie, jak to wygląda. Pojedziemy trochę pod prąd brzydko. Więc, tak jak mówię, no nie będziemy tego ogrywać wspólnie. No i następny odcinek, jak coś, to... Uuu, znajdka. Pojawi się w momencie, kiedy coś ciekawego się wydarzy tutaj w food trucku i czekać aktualizację albo coś w tym stylu. Tak więc na chwilę obecną, kochani, to będzie tyle, jeśli chodzi o tą serię. Mam nadzieję, że Wam się seria podoba, jak i cała gra i zakupiliście ją, bądź macie ochotę ją zakupić. Więc jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach, co myślicie, jak Wam się podobała gra i seria. Pamiętajcie także o łapkach w górę. No i oczywiście o subskrypcji mojego kanału. Tak więc dzięki serdeczne za uwagę. Trzymajcie się, kochani, cieplutko. Cześć!